Pokazany przykład samochodu czy biegania stanowi dowód na to, że niektórzy postrzegają wyzwanie jako problem. A jeżeli ktoś uważa, że wyzwanie jest za małe, to jest to jego indywidualny punkt widzenia, a materialne spojrzenie na samochód czy bagatelizowanie pomysłu biegania może świadczyć o tym, że ktoś nie myśli o zdrowiu lub powierzchownie patrzy na sprawę. Dlatego, że robimy to, co chcemy. Wtedy jesteśmy ludźmi sukcesu. Nie to, jak ktoś postrzega, czy samochód jest drogi, czy bieganie jest mało opłacalne, bo może są lepsze ćwiczenia na siłowni na przykład. Zależy kto co chce zrobić. Ja na przykład robię to, co chcę, nie to, co ktoś narzuci modą, czy jakimś próbą nacisku, presji społecznej. To jest dla mnie nic nieważne. Ważne jest to, czego ja chcę. Zachęcam Was do tego, abyście byli przełomowymi osobami. Wtedy będziecie ludźmi sukcesu.